A wy teraz zobaczcie na ekranie, na prawym górnym rogu moje pieniądze w tej grze. Tak, zobaczycie to, no to oczywiście, zobaczycie te pieniądze w grze, dlatego że dzisiaj będziemy przechodzić tą piękną gierkę. I tak, to jest ważne, to sprawi, że jest niewidzialny, więc to w tym momencie kupuję. I mi się to przyda na pewno, mam level pierwszy, więc spokojnie. Plus ta piękna broń na jajka, która będzie potrzebna. Z tego co wiem bardzo dobrze, dlatego kupuję w tym momencie również tą broń. I tutaj już odejmują mi się dwa, więc myślę, że kupię po prostu sobie w shopie w tym momencie. A nieskończoność za 250. Uuu, to się zabawimy dzisiaj, panowie. Mam na godzinę nieskończoność. Także dzisiejszy weekend będzie z Evil Nun Rush. Super grą. Teraz zrobiłem no. Nie mam żadnej reklamy. Nic nie może mi się teraz wyświetlić, ponieważ zrobiłem reset gry plus włączyłem internet. Wszelki internet mam wyłączony, jak widzicie, mam tu również tryb nie przeszkadzać, więc nic nie może mi przeszkodzić w tym odcinku. Czekajcie, może zrobię tak mikrofon. I sobie zacznijmy w tym momencie tą grę. Nie mam chyba dodanych, a muszę dodać jeszcze te... Okej, zaraz dodam. Okej. Mam nadzieję, że ja mam buty, więc mogę poszaleć sobie dzisiaj. Możliwe, że minimalnie złą drogę wybrałem. Aż 4 levele tu są. Na 3 życia. 4 levele to jest całkiem sporo. O, mapa jest nowa. Okej, idzie tutaj. Dla nas to żaden problem. Mamy pierwszą mapę odblokowaną. Więc mamy pierwszy level z 4 przed pierwszy level z 4. W godzinie to może być trochę problem. To taki minimalnie problem, ale spokojnie, mam 3 życia. Nie wiem, jak z tymi broniami mam sobie poradzić. Także na spokojnie. Zobaczymy. Gdzie? Oj, słyszę ją trochę.
Okej. Nie ma chyba sensu brać mapy w tym razem. W sensie i tak mamy już wszystko blokowane. Jedynie speed mógłby... A, ta mapa była przed. Mapa była przed, widzowie. A, co ja zrobiłem? Okej, jest za nami. Ej, dobrze mi idzie dzisiaj. Zawsze się męczyłem z tą grą. Ja bym ten level robił normalnie pół godziny. A ja nie jestem też bez żadnych skillów oprócz tego mojego boosta, który... butów. Także idziemy sobie te... Tu jest, okej. Bo nie wybrała skrótu. Dobrze, że na to nie było skrótu żadnego. Szukamy mapy. Jest git. Jest, mamy mapę. Więc mamy w tym momencie kolejny etap zaliczony. Ej, jest dobrze, widzowie, jest świetnie. Jest fajna gra. Przyjemne 6 minut filmu na razie. Mamy już 4 na 4, więc w tym momencie tu nic nam nie powinno chyba... Może klucz, poziom z kluczem będzie fajny. O, okej. To jest pułapka. To jest pułapka. Nie ma szans. Że się nam się to... Nie ma szans, że tak dobrze nam się to ułożyło. Nie ma szans, że no okej, jest. Jest szansa. Zawsze jest szansa, zawsze jest miłe zaskoczenie dla nas. 11 już? Ej, czekajcie, to dzisiaj mamy tylko 3 levele do zrobienia. A, nie dałem tego boosta. Kurde, głupi jestem, widzowie. Myślałem, że jednak więcej leveli będę dzisiaj przechodził, ale okej. Ile to jest wind do zrobienia? Wzięliście? Są 4 czy ile? 4. To dobrze.
Do not run away, child.
Dobra, przeszedłem to jakoś. Okej, wiem mniej więcej, gdzie są. To dobrze. To dobrze. S? Okej, mam pomysł. Pójdę jeszcze po mapę poszukać. To jest ta mapa chyba w ogóle do Speeda. A ja się mogę zabawić, ja mam nieskończone życie.
I mi się mapa zdecydowanie dzisiaj przyda. Nasz win czeka za rogiem. Mamy 1 na 4. Ej, ten film może jednak krócej potrwać niż myślałem, widzowie. Mamy 8 minut 37 sekund, a ja zrobiłem już przedostatni level w tym filmie, a przed nami jeszcze ending. Słyszę ją. A i tak to kliknąłem. Dobrze, że plecaki nie spadają. Okej, zauważyłem je stąd, to my pójdziemy sobie tędy. I pójdziemy sobie ten... A, shit.
Here you are.
Dobra, przeżyłem to, na szczęście. Ale... Trochę na farcie. Tu będzie ten ślepy zaułek. Dobra, dobra. Idziemy szukać mapy. Nie ma innej opcji, widzowie. Ja dzisiaj tego nie robię bez mapy. Patrz, ta mapa może nam dzisiaj tak życie uprzykrzać. Ja chciałem to przechodzić na 100%. Ale czasami, dobrze wiecie, ja się nie da na 100% przejść gry. Ale ja jestem taki, że się mogę przejść z mapą grę. Nawet jednej deski nie odblokowałem. Dlatego w tym momencie mamy trzecią na czwartą. Wtedy będzie jeszcze chyba 3 na 3 na czwartą. Co? Dobra, czekajcie, jeszcze raz. Jeszcze raz. Klucz. Patrzymy, czy ona tu jest. Ja wiem, że potem są cięższe levele. Bo są między innymi z tym ptakiem, z tym kurczakiem od Evil Nun 1, też 2. I to będzie cięższe. Mamy mapę. Więc po prostu przejdźmy sobie do niebieskich drzwi. I zróbmy w tym momencie level czwarty chyba już. Ten odcinek może wyjść taki słaby. O, aż taki dobry. A taki słaby, że to jest po prostu nieprawdopodobne. Ale dobra, przechodzimy sobie tędy. Trochę jej pozwalałem obrazy. Okej. Róbmy tak. Fuck. Tu. To git. Poszukamy mapy. Ona chyba kampi tam, gdzie jest mapa. Wolę to ukończyć na 100 pro. Przetestujemy buty przy okazji.
Pff, fajne buty. <laughs> Fajne. Fajne takie. Takie szybkie. Szybkie buty. Gdzie możemy sobie przejść na nasze to. Nie zapomniałem o tym. Equip. Equip. Aha, jedną rzecz możemy zaekwipować, a to potrzebujemy 5000. Shit. To spróbujmy zekwipować tą broń. Jedną rzecz obecnie mieć. I wybrałem broń, więc będę grał z troszeczkę utrudnieniem. No ale myślę, że aż tak źle nie powinno być. Mamy 4 levele. Spróbujmy, czy się je przejść. Wiem, co muszę mniej więcej zrobić z kurczakiem. Chyba zakonnicy nie ma. Jest tylko kurczak. Mam 4 aż. Fajnie by było nie stracić ani jednego życia. Okej, jest tutaj.
Here you are.
Nie będę ją strzelać, bo to z tego co wiem jest na jedną grę. Strzelanie nie ma sensu w tym momencie. Zrobić tą mapę, jest mapa, okej. Mamy mapę, więc możemy sobie na spokojnie przejść na niebieskie drzwi. I spróbować kolejne niebieskie drzwi zrobić. W kolejnej grze mamy już jedną, nawet nie straciłem życia. Pamiętam, jak ostatnio, to było chyba rok temu, <laughs> około rok temu, jak w to grałem ostatnio. I się męczyłem, żeby przejść w ogóle, przejść to. A tutaj na razie to przeszedłem bez stracenia życia. Raz. To bym tylko tak od razu sobie wspomógł. Czy jest aż taka szybko? Tam są deski przebijane, więc będzie trzeba wlecieć z jedną drogą tam. Tu jest to, co kliknąłem. Mam to otwarte. Ej, dobrze, że ona nie słyszy tego. Okej. O, okej, widziałem. Tam, gdzie jest to niebieskie, mamy to. Czyli bez mapy bym poleciał chyba teraz, wiecie? Okej, mamy. Mamy, przeszedłem kolejny poziom. Ej. To ja chciałem powiedzieć, że jej <laughs> nigdzie nie ma. Że to chyba specjalnie zrobili, tak żeby myślę, że jest za łatwo. Słyszeliście to? Zrobimy to w sposób, jaki zawsze chciałem zrobić. Po prostu ją wyminiemy. Po prostu ją wyminiemy, widzowie. Trochę za szybko minęło to. Ale wiem, że potrzebuję mieć między innymi ten shotgun. Tylko ja nie wiem, czy jak go kliknę, on działa od razu. Aha, i wtedy ten gral biorę. O to chodzi.
Chyba tak. Nie wiem, co ja tam zrobiłem, widzowie. No co? Co? No chodź. Ej, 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 ale takich dróg do skrótu nie było. No dawaj.
Ha!
Ez? Czekam, aż tu przyjdzie. Ez?
Not that hard.
I koniec. Ale my teraz łokcie, bo się tak obtarłem, ale straciłem trochę wszystkiego.
The last time I saw that spirit of fire, a lot has happened.
1944. Since the last time I saw the spirit of fire a lot, it's 5 years.
In these 5 years, that poor baby girl in school, the nuns disappeared, and I've had to survive here by feeding on almost anything.
That poor baby girl in school. The nuns disappeared and I have had to survive her by fending.
I could have escaped from the school a long time ago, but I can't leave yet.
I could have escaped from the school a long time. <laughs> But I can't leave yet.
I have to fix all the harm I've caused.
I have to fix out the...
I was an idiot.
I was an idiot. I actually helped Sister Madeline complete her evil ritual.
I actually helped Sister Madeline complete her evil ritual. Who's going to help me end this?
Okej, jakieś dźwięki bestialskie. I mamy coś się dzieje, coś się dzieje. I will give intelligence.
Will give intelligence.
Where am I? Also, have you spoken?
Gdzie on jest?
You're not a normal cup, right?
Fill me up. I'll help.
Fill up, I'm help. Kurde, ej, to, tak wyglądał ending ostatnio? Ja nie wiem, ja robiłem ending, ale ja nie pamiętam, jak on wyglądał wtedy. On chyba jakoś inaczej wygląda. Co to jest? Jakieś krople?
Okay. Hope I'm doing this right.
Okej. Mamy mu to dać? Okej. Jakaś kropla znowu się... Co jest grany? Tak wyglądał ending ostatnio?
So be it. We have made a pact.
Hey, wait! Don't go!
Ja nie wiem. Wait, don't go.
We'll meet again.
I don't understand anything. Stranger things happen every day in the school. Like those chickens.
Szczerze? Chyba tak nie <laughs> wygląda ten ending.
I killed them years ago.
Ale...
Why have they reappeared?
No, kinda mniej więcej wiem.
Also, I just remember there were
Ale nadal.
Ah!
Scary sound.
Okej. I koniec. Zrobiłem ending z tej fascynującej gry. A my widzimy się, nie wiem kiedy, bo widzicie, ostatnio robię tak, że czasami nagrywam cały czas, czasami nagrywam przerwy, mogę nagrać jeden film, zrobić przerwę, mogę nagrać dwa filmy, zrobić przerwę. Widzimy się po prostu następnym razem. Cześć.